Dzień dobry Państwu. Do białej róży. Jeśli twoje piękno wywołało mój zachwyt, to nie może go rozwiać wiatr jak dmuchawce. Jestem przekonany, że to opatrzność spowodowała, abym dotknął płatków. Codziennie myślami jestem, biała różo, w twoim ogrodzie. Patrzę, jak kwitniesz, kwitniesz dla mnie. I piosenka, która będzie, myślę, pasowała do tego wiersza, to Mały Książę. Gdzie jesteś, mały książę? Gdzie? Odszedłeś z mej książeczki kart? Czy po pustyni błądzisz znów? Rozmawiasz z echem pośród skał? Czy tam, gdzie świeci złoty wóz, oglądasz ziemię w swoich snach? Gdzie pozostała z dawnych dni niby wspomnienie bajka ta? W maleńkiej róży kochał się książę na jednej z wielu gwiazd. Nie widział przedtem innych róż. Kiedy w daleki poszedł świat, na ziemi zwątpił w miłość swą, tę najpiękniejszą z wszystkich snów. Bo jak Miał w jednej kochać się, gdy ujrzał park z tysiącem róż. Nie wierz swym oczom, szepnął wiatr. Jeżeli kochasz, sercem patrz. Zrozumiał wtedy książę to, że tylko jedna w świecie jest ta, którą kochał wszystkie dni. I wrócił znów do róży swej. Gdzie jesteś, mały książę, gdzie? Odszedłeś z mej książeczki kart. W świecie, gdzie nikt nie kocha róż, na zawsze ktoś pozostał sam. W świecie, gdzie nikt nie kocha róż, na zawsze ktoś pozostał sam. Tylko dodam, że piosenka była wykonywana przez Kasię Sobczyk, a pochodzi z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. List to czy wiersz? Piszę do ciebie list. W kopertę wkładam słowa, najprostsze, bez ozdobników. Może to jednak nie jest list, tylko jesienna z tobą rozmowa. Zamieszczam w nim podniebny klucz żurawi, niepokojący krzykiem niebo, szeleszczącą przy ziemi skargę opadających liści. Brązowy, kasztanowy deszcz toczący się pod nogi i skojarzenie, jak to jest, że w nim są twoje oczy. W kopercie także zmieścił się wścibski październikowy wiatr, który nie bacząc na konwenanse, dysząc brzozie, brzozie suknię zdarł.
Dokładam jeszcze z rabatów przygasający płomień róż i astrów wielobarwny kwiat. A wrzosy, tak wrzosy koniecznie, bo tylko z nimi jest jesiennie. To jednak list. Wiersza gdzieś się zgubił wątek. Przewodnia myśl już nie istnieje. A tyle chciałem ci napisać. Wokół nas piękno jesiennieje. I poproszę piosenkę Kasztany Nataszy Zylskiej. Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask. Gdyśmy chodzili razem, kochany, wśród złotych liści parku i gwiazd. Wiatr trząsł kasztany pod stopy gradem. Mówiłeś żegnaj i drżał ci głos. Lecz wszędzie miła, dokąd pojadę, zabiorę z sobą tę złotą noc. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmiany, jak cudny rudy grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi dwa słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr.
Już trzecia jesień dom nasz wysłaca, padają liście z drzew trzeci raz, a twoja miłość do mnie nie wraca, choć tyle liści w parku i gwiazd. I tylko złoty kasztan mi został, mały talizman szczęśliwych dni. I ta jesienna piosenka prosta, którą wiatr może zaniesie ci. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, jak cudny rudy grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi dwa słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, jak cudny rudy grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi dwa słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr.
Joanna czyni swoją Poetycko-muzyczną powinność.
Przywołane. Cudowny zbieg okoliczności. A może los tak zdarzył, że po raz drugi się spotkali. Późną jesienią na wernisażu. Za oknem deszcz i mocno wiało. Wiatr targał nagimi konarami. Straciły znaczenie obrazy. Tylko jej imię pachniało fiołkami. Niepowtarzalna magia chwili. Oczu spojrzenie zatrzymane. Przez mózg neuronów błyskawica. Do teraz trwa oczarowanie. I dalszy ciąg tej historii w piosence. Tylko w twoich dłoniach, Eleni. Nie odchodź nigdy za daleko, bo słońce gaśnie, kiedy ciebie brak. Motyle marzeń tracą lekkość. Układam wiersze, jakbym szła pod wiatr. Nie odchodź nigdy ode mnie za daleko, za siódmą górę albo las. Jestem dla ciebie gwiazdą na niebie. Na zimę, wiosnę, lato, jesień. Tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia. Tylko w twoich rękach jestem jak piosenka. Tylko w twoim kręgu umiem żyć bez lęku. Tylko w twej miłości nie brak mi radosnych dni. Nie traćmy dni na gorzkie słowa, nie wyliczajmy sobie drobnych wad. Z miłością lepiej nie żartować, bo tylko ona uzasadnia świat. Nie traćmy czasu na żal i ciche wojny, skoro żyjemy tylko raz, bądźmy Dla siebie ziemią i niebem, na zimę, wiosnę, lato, jesień. Tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia, tylko w twoich rękach jestem jak piosenka, tylko w twoim kręgu umiem żyć bez lęku, tylko w twej miłości nie brak mi radosnych dni. Bądźmy dla siebie ziemią i niebem, na zimę, wiosnę, lato, jesień. Tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia, tylko w twoich rękach jestem jak piosenka, tylko w twoim kręgu umiem żyć bez lęku, tylko w twej miłości nie brak mi radości, tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia, tylko w twoich rękach jestem jak piosenka, tylko w twoim kręgu umiem żyć bez lęku, tylko w twej miłości nie brak mi radosnych dni.